Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, już widzieliście po miniaturce i po opisie. Dzisiaj do mojej drużyny dołączy nowy operator. Ja jeszcze nie wiem, który. Zastanawiam się między Ying, Kali. Między tą dwójką. Ying to już fajnie będę miał tutaj uzupełnioną ten, te, te linie po kolei. No ale z drugiej strony Kali mi w poprzednim odcinku do piekła. Chyba Kali. No trudno. Kali dołącza do mojej drużyny. Operatorka Kali ze tą swoją snajperką. O, i fajny skin przy okazji mam do niej, to wam pokażę. Jakieś robotyczne ręce ma i w ogóle wyposażenie. Zobaczmy, co to jest. Unikatowa zdolność. Nawet nie przeczytałem, jaką ma unikatową zdolność. Pocisk mechaniczny do wyrzutni podlufowej, który wybucha w określonym momencie, niszcząc wszystkie gadżety po obu stronach powierzchni, także tych wzmocnionych. Okej. Okay. Ile mam? Jakiś legendarny skin mam. Good Night. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego mam. Ale ładny jest, ładny. dwa tysiące dziewiętnaście? A jako drugą broń to pewnie to najlepiej grać. Jest zoom? Nie ma zoom. Zoom, zoom. Ale sobie nałożę to. I co tu jeszcze ma? Mina. Mina jest spoko. Dobra, niech szuka następnej gierki. Graj teraz. Rankingowa. Co mi tutaj błyszczy jeszcze? Pewnie to, że mam ją nową. Ale nie trafiłem w nią. Poradnik dla operatora. Aha, fajne. Ej, to Kali może niszczyć jak Thatcher? Chwilę po trafieniu i niszczą pobliskie urządzenia po obu stronach powierzchni. To nie wiedziałem, że Kali ma do tego, do wyważania coś. Do otwierania. Zobaczcie, jak ja mam skina do tego. Do Blitza. Załaduje się? Załadował się. Najdroższy skin, jaki posiadam. Ach, zapomniałem też miejsce zrobić na dysku. Nie wiem, czy się zmieści to nagranie. Co banujemy? Park rozrywki? No, sześćdziesiąt dziewięć giga. <laughs> To wystarczy, a po tym odcinku sobie zrobię porządek. Aha, ha, aha. No to fajnie nas urządzili pod Kali. No dobrze, że jestem w ataku. Nie wiem, jak tu grać pod Kali. Zbanujmy Clash.
Nie no, Caveirę. Fenrir nie jest głupią, głupim banem. Ale wolałbym się Clash pozbyć. No jak Kali to na strzelnicy zacznę. Gdzie jest Kali? Tutaj, koło Janki. Mina, mina. A widzieliście już ten skin, ale pokażę wam. Kamera. O, i karta też jest dedykowana chyba do tego skina. Albo po prostu do Kali.
Need to use your drone to locate a bomb.
Nie znam totalnie tej mapy, nie wiem jak tu jechać, ale jaskinie sobie zrobili. W jaskini sobie zrobili bazę. Gdzie my jedziemy, panie kolego?
Be advised your drone has located a bomb.
A on znalazł, a ja straciłem Mozzie. Mi zabrał drona. Jak tu się ustawić do nich? Oni są tutaj. Nie mają żadnego okna zewnętrznego. A nie, tu chyba jest, no, ale to korytarz i tak.
Ten seconds before insertion.
A tak, to nie mają żadnego zewnętrznego.
Insertion in five seconds.
Oj. Nie sprawdziłem, czy dobrze się respi, ale chyba dobrze.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Hey, boss. I just got another million hits.
Great. Another twelve dollars of ad revenue.
A to zielony, że mam cel... A nie. Widzicie, taki zielonkawy mam celownik, to znaczy, że mam jakiś... jakąś wizję czy coś? Gdzie on strzela? Gdzie on strzelał? A tutaj do tych drzwi na pewno. No strzała otwiera, okej. Sześć nabojów mam. Od tej strony chyba było jakieś okno.
Swapping mags. Throwing Selma, get ready for the breach.
Tutaj. Spadł? Nie spadł. A tu już są nasi. Zginął? Zginął. Bo asystkę dostałem. Nie ma nikogo więcej na dole?
Okej, tu do tych drzwi mógłbym przyjść, ale chyba tym oknem wyjdę. Przetestujmy moją umiejętność może. Nie ma dziury tej? Czy jest dziura, żebym widział przez nią? Nie, chyba.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser. Op four last stop standing.
A, zabiła go. Aha, nikogo nawet nie widziałem w tej rundzie.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Ale fajna Kali jest. <laughs> Jak mają złą Caveirę, to nie banujemy. Zbanujmy im... Nie wiem, kim grali nawet nie widziałem zbytnio. A, Mozim. Może Moziego. Caveira. Od tej strony może. I jeszcze raz Kali. A nie da się lunety wymienić. Ale kobiecy team. Kali, Dokkaebi, Hibana, Ash i... A skąd jest Kali? A już nie zdążę. I Finka. Pięć kobiet.
We need to locate a bomb.
O, tu jest wjazd. To samo miejsce pójdą? No, nawet nie wiem, jak to miejsce wyglądało.
Be advised your drone has located a bomb.
Tak, to jest chyba to samo miejsce, czy nie? Sala R sześć. No to jest to samo. Och, miód. Ale trzech odkryłem. Czy dwóch tam było?
Ten seconds to insertion.
O, tu jest od tej strony fajnie. Zdążę zmienić? Zdążyłem.
Five seconds before insertion.
Ach.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Zablokował mnie jeszcze.
Stick to the basics, Nighthaven. No need to get fancy.
But I have a new toy.
Gdzie ten taras był? Co byłem przed chwilą na nim? O, już zniszczyli. A, to jest jeszcze piętro wyżej. Tu jest mój dron.
As my friend would say, time to make a new door.
Co to jest B? Przybliż. A B.
Knock, knock.
Uuu, jeszcze zoom większy można zrobić.
No ale gdzie tu mogę wejść im? Tu jest.
See you on the other side.
Kurde, tak niebezpiecznie tu trochę.
All set to blow it up. Going live.
Przeładuję sobie. A tu się da z góry strzelić? To u mnie wybuchło? O kurde. Ale miałem farta teraz trochę. Co tu mi zasłoniło?
Swapping mags!
Gdzie on jest?
You have dropped the defuser.
Trzy na jednego. Nic tu nie widać. Gdzie tu jest przejście w ogóle?
Adrenaline surge incoming.
Nie ma tu nikogo.
One friendly operator remaining.
O rany, serio.
fifteen seconds left. ten seconds. Five seconds. You're out of time.
Gdzie on był? Nie wiem, gdzie on był nawet. A, pod kamerą tutaj. Vigila. O rany, szkoda tej przegranej. Tak za bardzo nie widziałem przeciwników w tej rundzie. Aż Vigil. To jeszcze raz. Kali. Do trzech razy sztuka, nie? Teraz się uda.
Nie może grać bakiem. <laughs>
Need to use your drone to locate a bomb.
Oj. To teraz pewnie i tak w piwnicy będą.
Drone has located a bomb.
No nie. Od której strony najlepiej podejść? Od tej? Czy od północy? Czy tam, gdzie wszyscy?
Insertion in ten seconds.
Skopusia mają.
Insertion in five seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
I'm more than happy letting the wrecking ball go first.
Great.
Czemu swojego zabił?
But there won't be anything left for you.
Kurczę. Idę osłaniać tego ziomeczka. Serio? Co? Serio? Termit? Czemu on to zrobił? A, żeby odwrócić uwagę.
Bogey deployed.
Reloading! Cover me!
No ale ładnie tutaj ta ram robi rozpierduchę.
Keep it close!
<laughs> Jak fajnie skoczył tym bakiem. Jest tam ktoś? O, był tu ktoś chyba. Mi się wydawało tutaj.
The defuser is no longer in your possession.
O rany, serio?
Tutaj laser jest pode mną. No co? Co?
Down to one friendly.
Mogłem snajperką. Ja głupio chyba, że tą, tą, za tą rampę szliśmy. Ram to wygra, wierzę w nią.
The defuser has been secured.
I co, i teraz sama na siebie zrobiła pułapkę?
fifteen seconds.
Musisz plantować, ziomeczku.
ten seconds remaining.
Bardzo zła pozycja.
Five seconds.
Ale dobrze.
Op four eliminated.
Great job mu napiszę. Kto to jest?
Friendly mission successful.
Scat punkt. No i nie poszło mi Kali. <laughs> Zero. No, Blackbirda albo Ace'a. Oba bany są spoko. Mhm, czyli to, co oni za pierwszym razem brali. Może banditem pójdę. Z shotgunem.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Gdzie jest druga bomba? Tam, daleko.
New camera feed up and running.
Kazała mi to wyważyć?
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Barbed wire set.
ten seconds.
Hmm.
Five seconds left.
Nie wiem nawet, jak tu zabezpieczać, nie znam tej mapy.
Device positioned.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Reloading!
Musi ta deska odstawać.
New feed active.
Tu może wzmocnię. Ale to jest aż po dwie ścianki z każdej strony.
Tam coś było? Był, no faktycznie. Nie ogarnąłem. Mignęło mi. Okej, asystę dostałem, czyli trafiłem tym shotgunem. O, ubezpieczacie mi tam?
Dreadmine going out.
Trochę się cykam. O cholera, czternaście H P. Z czego on mnie trafił tam?
Packed out.
Brawę mają jeszcze i nie wiem kogo. O, dziękuję, wow!
Vapor barrier up.
Thank you.
We're protected.
Uważaj tam. Nie widziałem, gdzie to było. Uważaj tam. Tam? Przeładuję i pójdę od tej strony może. A, tu nikogo nie ma. O, asystę dostałem, czyli trafiłem tamtego.
Op four, last operator standing.
Tu jest ostatni? O, wow!
Op four eliminated. Mission successful.
Jeszcze jedną asystę dostałem? O, jak ładnie strzelała w wybuch. Nieźle. Nice shot. Ale mnie ciągnie do góry ten team. siedem trzy, siedem jeden, ładnie grają. Blitza. Nie wiem, kogo mieli nawet, żeby... Ej, bandita? To łobuziaki. Opcje. Mm. Gdzie jest to, że na czarny ekran mi... Ciemne oślepienie, jasne oślepienie wolę jednak. Bo ten czarny ekran jak się robi, to nie wiem od czego. Na dół pójdę.
Kaidem. Jeszcze o Mozim myślałem, ale pójdę Kaidem. Mam skina do niego, pokażę wam, jak zdążę. O, taki morski.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Gdzie ja jestem? Co to jest za mapa w ogóle? Ale ładne laboratorium. I tekstury, i ułożenie, i wszystko jest ładne tutaj. Pierwszy raz chyba jestem w tej lokacji. Nie wiem, co tu wzmocnić nawet. To chyba trzeba wyważyć.
Ten seconds left.
On ma ten fajny rewolwer, co otwiera.
Down to five seconds.
A mogę mu oznaczyć wzmocnij pomoc czysto dzięki wyważenie.
You must protect your bombs from being defused by Op four.
Weźcie mi to wyważcie. A na tym, na tym chcę położyć? Nie da się. Tu chyba nie głupio będzie to wzmocnić.
A bomb has been located by Op four.
Działa? Oba? Ktoś tam przeładowywał.
Isn't long. Bench is deployed.
To Gojo jest, tak? Ta mi osłania tutaj plecy. To tutaj muszę patrzeć tylko przez te drzwi. Nade mną słyszę, jak chodzą. Co on robi? Robią bałagan, tak jak my u góry. Gdzie jest ta Melusi? O nie, to tylko ten. Fuse, a myślałem, że tą do ram mają do rozwalania. Gdzie on jest z tym swoim? A zniszczył mi to. Co moje wzmocnienie było.
Got eyes on the target. First floor.
Takie usypiające jest takie długie czekanie na nich. Tam jest? Czy gdzie? Gdzie oni się strzelają? Tam? A pakę mają. A z góry strzelają. O rany. Tu gdzieś słyszę za mną.
fifteen seconds left. Time expires in ten seconds.
Wyjdzie mi tam ktoś w końcu?
Op four, last operator standing.
Aha.
Op four eliminated.
Nie uczestniczyłem w tym meczu w ogóle.
Mission successful.
Najpierw tą z tyłu, później tego, jeszcze w oko dźgnął. G G. Dobra robota, panowie. <laughs> zero jeden, ale wstyd. No teraz widać mojego skina do Kaida, już nie. No pochwalę tego z katapulta. I, i to... Mnie ktoś pochwalił? <laughs> Niesamowite. dwadzieścia siedem punktów. Poziom na tym. No i fajnie, fajne. Nowa postać Kali. <laughs> Dużo się nagrałem, dużo pozabijałem. Dziękuję, że byliście i zapraszam do następnego odcinka, który już wyjechał na środku ekranu. Zostawcie lajka, jakiś miły komentarz i widzimy się. Na razie, cześć, pa.